Wyobraź sobie, że osiągasz w życiu wszystko to, za czym inni gonią. Pieniądze, wolność, brak przymusu pracy, ale w efekcie czujesz się tak, że na swoim blogu piszesz: cokolwiek robię w życiu, czuję się, jakbym realizował poboczny quest, moje życie nie ma głównej linii fabularnej. To jest prawdziwa historia foundera aplikacji Loom, od której spróbujemy zrozumieć, skąd w ogóle bierze się ludzka potrzeba zadawania pytania o sens życia i jego posiadanie. Vinay Hiremath był jednym z założycieli aplikacji Loom, świetnie rozwijającego się startupu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku firma ta została sprzedana Atlassianowi za kwotę blisko miliarda dolarów, a do Vinaya, który miał wtedy około trzydziestu lat, trafiło pięćdziesiąt milionów dolarów z tej kwoty. Także w jednym momencie wydarzyło się coś, co według wszystkich narracji powinno dać mu spełnienie. No bo nie musiał już pracować, nie musiał nic nikomu udowadniać, no i miał czas i pieniądze na to, żeby mieć pełną dowolność wyboru w tym, co chce robić. Zrobił więc to, co pewnie każdy z nas po takim exicie by zrobił, czyli próbował żyć pełnią życia. Podróże, nowe projekty, nowe zainteresowania, wszystkie te rzeczy, które wcześniej były jakąś formą marzenia, teraz po prostu stały się dostępne. Ale potem na swoim blogu zamieścił wpis, w którym opisał historię, która bardzo, bardzo mocno odbiega od takiej okładkowej historii o sukcesie. We wpisie zamieszczonym na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku możemy spotkać takie cytaty. Nie muszę już pracować, a jednak mam wrażenie, że wszystko, co robię, jest tylko wypełnieniem czasu. Mam pieniądze, wolność i możliwość robienia czegokolwiek i jest to dziwnie paraliżujące. Cokolwiek robię, czuję się, jakbym realizował poboczny quest, nie ma głównej fabuły, nie ma momentu, w którym czuję, że to jest to. Nie mam problemu z motywacją do działania, mam problem z poczuciem, że to działanie do czegoś prowadzi. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że teoretycznie powinienem być najszczęśliwszy w życiu, a zamiast tego czuję się pusty. Zdałem sobie sprawę, że przez całe życie byłem napędzany przez jedną narrację, a kiedy ona się skończyła, nie pojawiła się żadna nowa. Teraz wiele osób, słysząc taką historię, pewnie zareaguje, że chętnie miałoby takie problemy w życiu, już nawet nie problemy pierwszego świata, a problemy zerowego świata. Sęk w tym, że wtedy odbierzemy sobie prawo do zaobserwowania pewnego ciekawego zjawiska. Otóż Vinay wpadł w ten sam stan, w który wpadają bardzo często ludzie, którzy na przykład przeżyli jakieś ciężkie rozstanie, śmierć bliskiej osoby albo jakiekolwiek inne traumatyczne wydarzenie, które powoduje, że człowiek czuł, że jego życie idzie w jakimś kierunku, że dokądś zmierza i nagle coś wyłączyło mu fabularną grawitację. Czyli zarówno trauma, jak i sukces tak samo mogą być przyczyną utraty sensu. I historia Vinaya nie jest jednostkowym przypadkiem, ponieważ bliźniaczą historię przeżył Markus Persson, twórca Minecrafta, który już jako bogaty człowiek sprzedał swoje dzieło Microsoftowi za kwotę prawie dwóch miliardów dolarów i również w różnego rodzaju publikacjach opowiadał o podobnym poczuciu. Ale podobne brzemię sukces przyniósł też Albertowi Einsteinowi, którego największe dzieło, czyli ogólna teoria względności, zostało uznane przez świat naukowy, kiedy był czterdziestolatkiem.
Czyli w bardzo młodym wieku, można powiedzieć, że przeszedł grę, zdobył pozycję geniusza, zdobył międzynarodową sławę, ale w listach, które pisał przez kolejne trzydzieści pięć lat swojego życia, często zaznaczał, że ma poczucie, iż wszystko, co najważniejsze w jego życiu, już się wydarzyło. Więc teraz, jeżeli spojrzymy sobie na tą próbkę trzech osób, a podejrzewam, że takich historii w świecie jest dużo więcej, to zobaczymy, że po prostu w pewnym momencie ich życia skończyła się narracja, która nadawała sens ich codziennym działaniom. No i teraz musimy postawić sobie bardzo ważne pytanie. Dlaczego tak bardzo potrzebujemy narracji w życiu? Czy da się bez niej żyć? I co zrobić, kiedy nam się ona skończy? Dlaczego w ogóle potrzebujemy narracji? Na to pytanie moglibyśmy w ogóle zacząć odpowiadać, schodząc bardzo, bardzo głęboko, wprowadzając rozważania, czy ta potrzeba narracji, potrzeba sensu jest wynikiem naszej natury jako homo sapiens, jako ludzi, czy być może jest efektem ubocznym tego, że żyjemy w cywilizacji, w systemie, który non-stop opowiada jakieś historie po to, żeby ten cały świat się jakiejś jednej kupy trzymał. Ale żeby nie schodzić aż tak głęboko, to zauważmy, że nasze życie jest w pewien sposób zbiorem różnego rodzaju wydarzeń. Bardzo często losowych i bardzo często ze sobą totalnie niepowiązanych. Ale narracja potrafi nam czuć, że te wydarzenia nie są przypadkowe, tylko że w pewien sposób mamy jakąś ciągłość w czasie. Czyli mówiąc inaczej, narracja pozwala nam spiąć przeszłość, naszą teraźniejszość i nasze wyobrażenie o przyszłości w jedną spójną drogę, która ma sens. Dzięki narracji każde wydarzenie w przeszłości, nawet dosyć trudne, jak jakiegoś rodzaju porażka, nie jest czymś, co się po prostu wydarzyło, tylko czymś, co doprowadziło do czegoś, do miejsca, w którym jesteśmy tu i teraz. I dzięki czemu być może w przyszłości będziemy w jeszcze lepszym miejscu. Także bez narracji nasza przeszłość wygląda po prostu jak zbiór przypadkowych wydarzeń. Ale narracja też jest potrzebna przyszłości. Nie po to, żeby ją próbować przewidywać, tylko po to, żeby nadawać jej jakiś kierunek. Ludzie, którzy tracą narrację w życiu, tracą też wewnętrzną orientację, jak się po nim poruszać. Trochę tak jakby nasz życiowy kompas nagle nie potrafił wskazać północy. A z niedziałającym kompasem dosyć trudno jest zmierzyć, gdzie w ogóle zmierzamy i gdzie prowadzą nas nasze działania. Bo świat bez narracji jest też światem, w którym każde zdarzenie i każda czynność jest tak samo ważne i tak samo nieważne. Narracja nam bardzo łatwo pomaga w wyborze tego, co jest istotne, a co jest tylko tłem i szumem. I dzięki niej możemy wstać rano, ogarnąć się i zacząć robić coś konkretnego, a nie kwestionować, czy to, co robimy, ma w ogóle sens. Dlatego jeżeli przyjmiemy, że narracja jest narzędziem, który pomaga nam się orientować w czasie, orientować w naszym życiu, pomagać nam dokonywać wyborów, które będziemy wiedzieli, że są słuszne, oraz odnajdywać się w, w tym całym systemie skomplikowanych naczyń połączonych. Więc kiedy ta narracja znika, człowiek trochę się czuje, jakby jego życie się skończyło, mimo że biologicznie ono nadal trwa. Skoro więc narracja jest tak bardzo istotnym narzędziem w naszym życiu, no to pytanie, czy da się bez niej żyć, a jeżeli tak, to jak długo?
Jeśli w trakcie oglądania tego odcinka pojawiają się w Twojej głowie pytania, na które nie znajdujesz w nim odpowiedzi, zadaj je w komentarzu. Kiedy znika narracja, nie znika życie. Świat działa dalej, rano znowu się robi jasno, da się wstać, da się zjeść, da się wyjść z domu, da się wybrać w podróż. Generalnie z zewnątrz nic w zasadzie się nie zmienia. To, co się zmienia, to zmienia się wewnętrzna hierarchia ważności. Spotkanie i spacer, praca i odpoczynek, edukacja i rozrywka. Każda z tych rzeczy jest jakaś, ale nie jest ani dobra, ani zła, ani ważna, ani nieważna, ani pilna, ani niepilna. To jest taki stan, który bardzo łatwo pomylić z lenistwem, apatią czy depresją. Ale tak naprawdę jest to moment w życiu, w którym żadna z jego ofert nie woła głośniej niż inne. Więc bez narracji da się żyć, da się żyć nawet bardzo łatwo, bardzo lekko i bardzo przyjemnie. Problem jest z podejmowaniem decyzji w takim stanie. W takim stanie bardzo ciężko jest o czymś zadecydować, ponieważ nasze decyzje zawsze mają związek z opowieścią o tym, co w danym momencie jest dla nas ważne. Posługując się metaforą, jeżeli chcesz przygotować kolację dla swojej rodziny, to wychodząc do sklepu masz ze sobą listę zakupów i dokładnie wiesz, które składniki z tej całej listy obfitości supermarketów wybrać. Zakupy mają sens i są proste. Ale już robienie zakupów bez konkretnego celu i bez tej listy, tylko dla samego faktu robienia zakupów, wyglądałoby jak trzygodzinna tułaczka po alejkach, bez niczego konkretnego w koszyku, no bo nawet nie wiemy, czego potrzebujemy. Tak więc życie bez narracji jest możliwe, ale zamiast pytać, jak długo możemy bez niej żyć, warto byłoby postawić pytanie, co należy robić, zanim się ta nowa narracja nie pojawi. Jeśli oglądając ten odcinek pojawi Ci się w głowie osoba, która uważa, że powinna go zobaczyć, wyślij jej link. Kiedy człowiek zastanawia się nad sensem życia, to znaczy, że jakieś narracje w jego życiu już wygasły. Moment ten jest o tyle niekomfortowy, że naturalnie człowiek bardzo szybko chce rozpocząć nową fabułę, po to, żeby pozbyć się dyskomfortu wynikającego z jej braku. Tyle że szukanie nowej narracji w pośpiechu jest bardzo ryzykowne. Chcąc szybko znaleźć nowy sens, możemy wejść w historię, która nie jest nasza, która tylko na chwilę nas zafascynowała, albo którą ktoś nam zasugerował, albo która po prostu wydała się najłatwiejsza. Więc w takim momencie trzeba wyraźnie rozróżnić potrzebę znalezienia nowego sensu od potrzeby ugaszenia dyskomfortu wynikającego z jego braku chwilowego i dać sobie czas na to, żeby się samoistnie wyklarowała. Dodatkowo problemem w szukaniu nowego sensu może być też skala narracji. Na początku odcinka powiedziałem o trzech osobach, które dokonały dosyć dużych rzeczy i kiedy tak duże narracje się kończą, to bardzo trudno jest znaleźć coś, co od razu będzie miało podobną skalę. Dokładnie z tego samego powodu emerytury światowej sławy sportowców, prezesów dużych firm, polityków, dowódców wojskowych i tym podobne, są obarczone dokładnie tego samego rodzaju problemem. Bo jeżeli dużą część życia spędziłeś w jakiejś dużej grze, decydowałeś o dużych, ważnych rzeczach, to twój układ nerwowy dalej chce tego samego. I nawet wśród ludzi, którzy operują na dużo mniejszych narracjach, ten problem skali po ich utracie i szukania nowej również może wystąpić. Dlatego podsumowując to wszystko, trzy najważniejsze rzeczy, jakie można zrobić w oczekiwaniu na wyklarowanie się nowej narracji, to po pierwsze nie spieszyć się z szukaniem nowej narracji, bo jej brak, chociaż dyskomfortowy, to jest tylko przejściowym etapem. Po drugie, zacząć od szukania sensu w czymś małym, zdając sobie sprawę, że jesteś na odwyku od bodźców, które dostarczał poprzedni sens. Oraz krok trzeci to dać sobie czas, który jest potrzebny na to, żeby cokolwiek na tym świecie się mogło rozwinąć. Są też osoby, które pewnie by powiedziały w tym momencie, że żadna z tych trzech rzeczy nie ma znaczenia, bo sensu życia należy szukać w życiu samym w sobie. I być może jest w tym dużo prawdy, natomiast jest to na tyle jeszcze abstrakcyjne dla mnie stwierdzenie, że sobie go sam ze sobą nie rozkminiłem, dlatego o nim napomknąłem, ale nie będę się w nie wgłębiał. Tytułem końca moim subiektywnym zdaniem, z którym oczywiście możesz się nie zgodzić, jest to, że człowiek w swojej takiej nieskażonej systemem naturze ma dwa pragnienia. Pierwsze to jest odkrywanie i drugie to jest tworzenie. Wszyscy jesteśmy odkrywcami i wszyscy jesteśmy twórcami. Jeżeli nasze życie nie daje nam przestrzeni do tego, żeby tego wewnętrznego odkrywcę i wewnętrznego twórcę zaspokajać, to wtedy czujemy, że czegoś nam w nim brakuje i nie jesteśmy do końca usatysfakcjonowani, niezależnie od warunków zewnętrznych, jakie w nim panują. Dlatego próbując znaleźć swoją własną, osobistą, prywatną narrację dotyczącą sensu, można zacząć od pytania, co chciałbym odkryć i co chciałbym stworzyć. I to nie musi być duże, bo pamiętajmy, że wielkie zmiany w świecie są sumą wielu małych zmian czynione przez osoby, których historia ostatecznie i tak nigdy nie zostanie opowiedziana.